Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym programie z historii z galerii 1001 drobiazgów chciałbym Państwu pokazać troszeczkę zdjęć z rajdu samochodowego, krakowskiego rajdu samochodowego, który ma ogromne tradycje. Odbywa się już on od 1948 roku. Numerowany zaczął być od 1976 roku. Pierwszym zwycięzcą tego numerowanego rajdu był Andrzej Jaroszewicz. Dla przypomnienia powiem tak zwany Czerwony Baron, czyli syn Piotra Jaroszewicza, pierwszego sekretarza PZPR. Jeżeli chodzi o te rajdy, to powiedzmy, no, te zdjęcia myślę, że pochodzą z jednego rajdu. Trudno mi jest powiedzieć z którego, ponieważ no, nie zawierają one za dużo informacji, ale przyglądając się tym zdjęciom udało mi się parę rzeczy, że tak powiem, wyłuskać z tych fotografii i chcę się tutaj z Państwem tym podzielić. Na pierwszym zdjęciu, które Państwu prezentuję, wyraźnie widać w tle Sukiennicę, czyli wiemy, że na pewno był start z rynku w Krakowie. Stoją tutaj i uczestnicy, i ich samochody. Drugie zdjęcie pokazuje również samochody i w tle mamy ten prześwit koło kościoła mariackiego, czyli też możemy umieścić to na rynku w Krakowie. O liczebności takiego rajdu, który no na pewno jest do zidentyfikowania, no widać, to jest na przykład jakaś droga, gdzie nie wiem, czy był start, czy była jakaś punkt kontrolny, ale w każdym razie tam można było te rzeczy obejrzeć. O tych samochodach, które tutaj są, można coś powiedzieć, że są tutaj Fordy, są tutaj Dekawki, są tutaj Ople, jest tych samochodów trochę, ale są też samochody takie bardziej rasowe, bo proszę zwrócić uwagę, ta fotografia jest trochę mniej czytelna, ale w każdym razie widać, że to już jest taki rajdowy samochód. Myślę, że pan Maciej Peda w Gostyniu mógłby coś na ten temat więcej powiedzieć. No, myślę, że bardzo istotną osobą jest tutaj ten pan, ponieważ myślę, że właśnie dla niego były robione te zdjęcia, więc myślę, że twarz tego pana dla kogoś będzie do rozpoznania, no a w tyle już tam widzimy, jaka elegancka dekawka za nimi jest. No nie tylko samochody uczestniczyły w tych rajdach, bo były też motocykle. Mamy tutaj jakiś wiraż w jakiejś miejscowości i widać wyraźnie, że ktoś się składa do zakrętu, jeżeli chodzi o ten motor. Mamy tutaj kolejne auto, które za chwilę będę o nim jeszcze mówić w kontekście innego zdjęcia. Tu mamy następne auto uczestniczące. To są w każdym razie takie auta, nazwijmy to cywilne. No ale Powiedzmy, były też auta terenowe, bo tu mamy jakiegoś gazika i teraz nie wiem, czy to jest Willys, czy to już jest jakiś radziecki gazik. No tutaj znawcy na pewno prędzej na podstawie tego zdjęcia rozpoznają właśnie uczestników tego rajdu. No, proszę zobaczyć, tych samochodów było niemało, ponieważ mamy tu zdjęcie, tak zwany park samochodowy i widać, że tych zdjęć tam trochę uczestniczyło. I proszę zwrócić uwagę na ten samochód biały z frontu, ponieważ on też, jak to się mówi, parokrotnie występuje na tych fotografiach. Mogę to oczywiście potwierdzić zaraz kolejną fotografią, gdzie widzimy to białe auto i ono ma tablicę rejestracyjną i tablica rejestracyjna jest H60 i udało mi się w internecie znaleźć, że tego typu tablice informacyjne, rejestracyjne posiadały samochody Służby Bezpieczeństwa i Porządku Publicznego, czyli uczestnikiem musiał być jakiś, nazwijmy to, funkcjonariusz, który miał dostęp do tego typu auta, ponieważ musimy wspomnieć, mówimy o czasach, gdzie samochód osobowy był sporą rzadkością. Samochód był albo do pracy, czyli był taksówką, albo po prostu należał do jakiejś jednostki państwowej. No tutaj jest też ciekawe zdjęcie, ponieważ tutaj mamy widoczne samochody, czyli Warszawę M20, ponieważ Warszawa M20 była produkowana od 1951 roku do 70 jako Warszawa, no to wiemy na pewno, że nie jest to ten pierwszy rajd z 48 roku, ani któryś kolejny, bo musiał to by być, powiedzmy, rajd na pewno po 1951 drugim roku, kiedy właśnie te Warszawy M20 już funkcjonowały. No tutaj mamy właśnie ten samochód Służby Bezpieczeństwa i Porządku Publicznego, gdzie wyraźnie widać rejestrację. No oczywiście, no, samochód w czasie rajdu czasami może mu się skończyć paliwo. Mamy tutaj bardzo ciekawą scenę właśnie pokazującą, że trzeba też samochody raz po raz zatankować. Tankowało się nie z pistoletu, tylko z bańki i nalewało się do zbiorników, które najczęściej były z przodu, jak się otwarło maskę. Tutaj też Państwo jacyś mają zrobione zdjęcie. Trudno mi powiedzieć, czy są to uczestnicy rajdu, czy przypadkowi ludzie, którzy stanęli koło samochodu, ale w każdym razie jest też ciekawe poglądowe zdjęcie. No, kolejne zdjęcie. Mamy motocyklistę, czyli coś się ciekawego dzieje. No, nie wszystkie samochody widzimy z przodu. Niektóre samochody się bardzo dobrze prezentują też od tyłu, czyli powiedzmy mamy tutaj piękną stylistykę automobilizmu, który był w latach, no tutaj mogę powiedzieć, że to są na pewno jakieś lata, koniec lat 50., może początek 60. No, kolejne zdjęcie pokazujące pojazdy. No i właśnie Na tych zdjęciach pojawia się ten biały samochód i ten biały samochód jest, jakby to powiedzieć, w dwóch różnych wersjach, ponieważ widzimy, że ten samochód, który tutaj jest pokazany na niezbyt wyraźnym zdjęciu, to nie jest ten sam samochód, który jest tutaj i to zdjęcie wygląda, że nie jest z rajdu, tylko było zrobione na jakimś podwórku, może samochód przygotowywał się do rajdu. Żeby też, opowiadając o tym krakowskim rajdzie, wpleść coś poznańskiego, coś z naszego miejscowego, to chcę Państwu pokazać bardzo ciekawą widokówkę reklamową, rachunek firmy pana Adolfa Baszyńskiego z Poznania, który zajmował się sprzedażą, bardzo wczesną sprzedażą benzyny. Jest to widokówka z 1919 roku i ona jest adresowana do Dominium Pępowo, czyli tutaj nasze strony. No wtedy właścicielem był Ferdynand von Hansemann, właścicielem Pępowa, jeden z twórców Hakaty, i on w 1919 roku do jego dominium przyszedł rachunek, z którego wynika, że powinien zapłacić 918 marek na konto banku w Poznaniu za 600 kilo benzyny. Teraz nie wiemy, czy to była benzyna taka do automobilu, czy to była to benzyna na przykład do agregatu prądotwórczego, do motoru, ale jest też ciekawostka, bo jest też napisane, że należy zwrócić 3 beczki, te, które były puste po tej benzynie. Także mamy tutaj bardzo ciekawą właśnie reklamową taką widokówkę firmy z Poznania, która sprzedawała właśnie benzol, benzin i olej, bo musimy mieć świadomość, że w tamtych czasach były silniki, które chodziły na naftę, chodziły na benzynę, ale na eter były te silniki, ale na przykład nie było jeszcze takich silników jak powiedzmy, no, które miały dokładnie określone, jaki musi być skład paliwa i one bardzo często chodziły na wszystkim, co miało trochę oktanów. Także kończąc audycję o rajdzie krakowskim, chciałbym tutaj pokazać też jakiś ciekawy akcent poznański. Jest to 1919 rok, Pępowo, niedaleko, a też powiedzmy, no już wtedy trzeba było za benzynę i za paliwo słono zapłacić. Dziękuję.